trzynaście minut mam czasu. Nie mam karty pamięci tutaj ani jakiegoś profesjonalnego sprzętu do robienia filmików. I robię wszystko telefonem, także bez edytowania będzie w jednym kawałku. O co chodzi? Yy, jest łuk. Kiedy powstał pierwszy filmik, ten, ten, nie wiem, około dwóch tygodni temu to było. Miał chyba przyjść wtedy na, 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 na następny dzień, czy jakoś tak. No i dotarł, no. Hoyt Axius Ultra. Tak się prezentuje. Podstawka. Hamski. Pro Hunter. Z mikroregulacją. Tutaj sobie wibar zamontowałem, żeby sprawdzić i szybko złączki, po prostu żeby sprawdzić skuteczność stabilizatorów i takich tam spraw. Pip jest jedna ósma cala, nieduży, ale house też jest nieduży. Poprawiłem trochę widoczność tej kreseczki, bo było firmowo, mm, oryginalnie było takie lekko zielonawa. Okleiłem to jeszcze fluorescencyjną taśmą fajnie i lepiej to wygląda. jeden i pięć ósmych cala, chyba tak to jest określany taki rozmiar. Celownik jest H H A. Amerykańska firma, jedna z dwóch, może dobra, niech będzie trzech najlepszych na rynku. Spot Hogg, H H A i Axcel, jak się ktoś uprze. Axcel, moim zdaniem trochę, może nie tyle jakość wykonania jest słaba, co po prostu te, jakiś taki delikatniejszy ten, ten sprzęt jest od tego. Ten jest może trochę toporny, ale no mam go już ponad rok, no, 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 no robi po prostu roboty, no. Żadna śrubka się nie, nie odkręca, regulacja działa płynnie, wszystko. Jeszcze taśmy nawet tutaj nie, nie yy, przykleiłem takiej odpowiedniej, bo po każdej na przykład zmianie łuku czy mm, wagi strzały yy, trzeba po prostu dobrać taśmę, żeby pasowały yy, dystanse, żeby pasowały do ustawianego. Tu jest taki umowny po prostu przelicznik, że potem można kalibrację przeprowadzać. Cena około tysiąc dwieście złotych, no niestety, ale jakoś kosztuje i tu jest akurat w tym przypadku ma to odzwierciedlenie w, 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 w tym, jak jest wykonane i, i jak się tego używa.
No niestety, rynek, rynek jest taki, że, że gdyby to kosztowało sześćset złotych, ja bym nie narzekał, ale, <laughs> ale po prostu nie kosztuje, no. Podstawka tak samo, jedna z lepszych na rynku, o ile nie najlepsza. Hamski Pro, znaczy do takich, można powiedzieć, strzelań yy, trzy D, yy, ewentualnie field, polowe, czy coś takiego. No, chyba używają nawet na, zawodnicy tego w, w halowym strzelaniu, ale tam są bardziej blaszki używane i takie to trochę delikatniejszy ten sprzęt. To, tu jest po prostu mm, na zasadzie takiej, że do ramienia to sobie idzie i w momencie, kiedy naciągam łuk, te widełki się podnoszą i trzymają wtedy strzałę. O. I dokładnie. Łuk dotarł. Może teraz parę słów powiem o łuku. No już mój drugi łuk. Mam pierwszy, mam P S E Expedite. Fachowo się nazywa to, mówi się chyba speedbow na to, czyli taki bardziej... Popijam sobie herbatkę, także wszystko chilluję w tym momencie. Yy. Może nie, nie tyle nastawiony na precyzję ten Expedite, yy, tylko po prostu na, na siłę, na, na prędkość. Aczkolwiek Elwolf Kamy, może one nawet obrazowo, no może od, na, od takiej wielkości są. Aż się zdziwiłem przy kilku pierwszych e, naciągnięciach tego łuku, jak w porównaniu do tamtego, e, jak, e, jak tamten po prostu wypadł dobrze e, przy tym. Płynność i, i, i może nawet lżej trochę, choć nie, aczkolwiek używałem go chyba ostatnio na sześćdziesiąt funtów tego Expedite'a, bo miałem strzały trochę lżejsze, takie stare, chciałem je poobijać, może do, wykończyć i skręciłem go chyba na sześćdziesiąt funtów. Przestrzelałem po prostu przed przyjazdem, bo jestem teraz za granicą. W okolicach marca chyba ostatni raz strzelałem i prawie dwa miesiące już nie, nie, nie używałem łuku, także mięśnie też mogły trochę zapomnieć. Ten natomiast przyszedł i firmowo wyszedł z fabryki na siedemdziesiąt trzy funty, czyli sporo, sporo różnicy.
I tak go używam, no. Proszę bardzo, kamy skręcone na maksa. Tu pojawia się przestrzeń, jeżeli bym go poluźnił, tu jest śrubka. Odkręcam śrubkę, tu pojawia się przestrzeń. Logiczne. siedemdziesiąt trzy funty, ułoży się może trochę kabelki i cięciwa się porozciąga. To jest zawsze robione tak z lekkim nadatkiem, żeby po prostu te siedemdziesiąt było w każdych warunkach osiągalne, jeżeli, jeżeli tak producent sprzedaje ten łuk jako siedemdziesięciofuntowy. To producent woli po prostu, żeby sobie na, na przykład klient odpuścił z siedemdziesięciu jeden do siedemdziesięciu, a nie na przykład miał sześćdziesiąt dziewięć i miał problem, żeby po prostu zrobić z tego siedemdziesiąt. Lepiej odpuścić, bo do góry już ciężko wtedy będzie dołożyć. Ogólnie fajnie się z tego strzela. A T A ma większe. A T A to jest właśnie dystans od tego do tutaj, do tego. Czyli w calach. Tu jest trzydzieści cztery, bo bodajże chyba książka yy, serwisowa, znaczy książka, taki papierek. Wszystko jest teraz w internecie zawarte, jak i wszelkie numery seryjne i trzydzieści cztery i pół cala, czyli półtorej cala jest niby teoretycznie dłuższy od tego Expedite'a. Tutaj B H, czyli odległość pomiędzy tym a cięciwą, chwytem a cięciwą, tutaj w, naj, w najgłębszym miejscu ma prawie siedem cali. Przy pięć i jedna czwarta bodajże Expedite niby też spora różnica. Teoretycznie troszkę wolniejszy, znaczy troszkę, zależy, jeżeli ktoś prze-, przeliczy sobie na stopy, no to będzie prawie dwadzieścia stóp różnicy, ale jeżeli ktoś przeliczy na metry, będzie niecałe sześć metrów na sekundę wolniejszy. Czyli tamten ma około mm, I B O, tak zwana pręd-, prędkość trzysta pięćdziesiąt dwa, ten ma trzysta trzydzieści cztery. Nie odczuwam różnicy prędkości, strzelam tymi samymi strzałami. Tu są właśnie strzałki. sto dwadzieścia grainów czubek, grot. Gdzieś dotąd jest wpuszczony na klej. sto dwadzieścia grainów to mi się wydaje taka rozsądna waga i jest ani niezbyt lekki, ani niezbyt ciężki. No i tu, tu się zaczyna pełna dowolność. Jeżeli już sobie dobierzemy spin, można sobie ubrać te strzałki jak się chce i, i mm, kolorystyka praktycznie dowolna. Mam tu całe mnóstwo. Także różowe, zielone, żółte, jak się komu podoba. Waga tych strzał jest około trzysta siedemdziesiąt grainów. Każda.
I tyle. Sprzęt może najtańszy nie jest, ale to był mój świadomy wybór, no bo chciałem, chciałem po prostu, jeżeli mnie jest na to stać, to chciałem po prostu kupić sobie coś takiego, jeżeli, żeby potem po prostu ewentualnie, ewentual, ewentualne e, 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 jakieś tam odzwierciedlenia na, na tarczy i niepowodzenia by, były tylko moją winą, a nie, żebym się nie zastanawiał, może by było lepiej, gdybym sprzęt miał lepszy, a może to, a może tamto i dał się urabiać tym samym, tym samym i być znowu trybikiem w maszynie, że wszyscy z branży i wszyscy dookoła powtarzają, że sprzęt ma znaczenie. Nie, sprzęt nie ma znaczenia. Najważniejsze to jest talent. I o, byle, o, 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 o ile sprzęt jest powtarzalny, czyli nawet jeżeli się rozlatujący łuk nie musi być najlepszy na świecie, ani nawet średni, tylko po prostu jeżeli będzie nawet trzeszczał, <laughs> to jeżeli będzie trzeszczał tysiąc, tysiąc razy pod rząd tak samo i, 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 i odchylenia miał po prostu powtarzalne, to da się z niego dobrze strzelać. Regul- reguluje się wtedy wszystko celownikiem i, i, i wszystko jest w porządku. Tu sobie testuję tak samo. Niektórzy mówią, że stabilizatory ile dają i, i, i jak wspaniałe są. No, zobaczymy. Dlatego kupiłem najtańszy chyba, nie wiem, czy są nawet tańsze. Znaczy rozsądny, rozsądny zakup to był i, i jeżeli nawet na, na, na proszę bardzo, Avalon, Tech X czy coś takiego, nie wiem, sto dwadzieścia czy sto pięćdziesiąt złotych sztuka. Dokupiłem sobie ciężarków tylko. Po co mi to? Po to, żeby te farmazony i opowieści sprawdzić w, w, osobiście, ile to jest wszystko warte i jaka w tym jest po prostu cała prawda się kryje, czy to, czy to warto kupować, bo nie wiem, czy, czy po prostu zainteresowani się orientują. Takie stabilizatory, nawet jeżeli są krótkie, bo to są prawie takie myśliwskie. Ten ma piętnaście cali, tamten dziesięć czy dwanaście. One potrafią kosztować w granicach, z górnej półki potrafią kosztować w granicach ośmiuset, dziewięćset, nawet tysiąc złotych. Także tu już żartów nie ma. Rurka szesnaście milimetrów karbon, trochę wagi. Tyle. Sztywność? Mi się wydaje, że podobna. Po prostu nie uznaję, nie, nie, nie znajdę uzasadnienia dla, mm, dla zapłacenia tak ogromnej sumy, sumy za taki kawałek czegoś, jeżeli to według mnie parametrami zbytnio się nie różni, a ceną różni się pięcio-sześciokrotnie. Chyba zrobię drugą część, bo już czas mija, a jeszcze chciałbym o kilku sprawach powiedzieć. Mm. Dokładnie. Dobra, do zobaczenia za chwilę w drugim, po prostu w drugiej części.